Socjalny byt numer 2, zmotywowany przez Mateusza jego rozmowami przy goleniu, muszę nagrać swój cykl, czyli drugą część socjalnego bytu, czyli szybki przegląd socjali, może dzisiaj nie taki szybki, bo się trochę tego zbierało, aż 16 newsów mam dla Was. Może nie newsów, bo troszkę już odległe, ale postaram się Was zaciekawić. Pierwszy to ilość oglądających transmisję Enschede i transmisję z Dębna. Co ciekawe, w kulminacyjnym punkcie transmisję Enschede oglądało 22 tysiące widzów, natomiast transmisję z Dębna ku mojemu zaskoczeniu oglądało aż 4 tysiące, czyli porównując skalę wydarzenia, porównując, oczywiście nie ujmując tutaj naszym zawodnikom skali zawodników, klasie zawodników, którzy wystąpili w Dębnie, myślę, że to całkiem niezły wynik, zwłaszcza na naszym rodzimym podwórku, gdzie zainteresowanie lekkoatletyką jest nieporównywalnie mniejsze od piłki nożnej lub nawet żużlu czy innych dyscyplin. Także ku mojemu zaskoczeniu, pozytywnemu zaskoczeniu, 4000 ludzi oglądało ostatnie metry finiszujących zawodników, zarówno mężczyzn, jak i kobiet, co mnie bardzo cieszy. Drugi news również dotyczący maratonu w Enschede. Sprinterzy.com, czyli taki, można powiedzieć, opiniotwórczy, mocno zakorzeniony w lekkiej atletyce, mocno zakorzeniony w sprincie, portal na Facebooku przede wszystkim działający, również zrzeszający zawodników pod klubem Sprinterzy.com. Wrzucił zdjęcie z Enschede, screena obuwia i w oczy rzuca się również coś jeszcze jeden fakt i to było Nike. Mnie to nie zaskoczyło, ponieważ przypominam, że sponsorem głównym tego wydarzenia było NN, czyli po prostu firma, która również bardzo mocno współpracuje z Nike. No i większość zawodników, jak się można domyślić, biegła po prostu w butach Nike, najnowszych Vaporfly Nextach dwójkach, czyli limonkowych, takich może miętowych, powiedzmy miętowych butach. Nie zaskoczenie, ale tak warte wypunktowania. Kolejny już nie maratoński news The Harrier, czyli kolejny instagramowy, mocno opiniotwórczy profil, portal w Stanach. Wrzuca zdjęcie Centrowitza na kolanach po tym, jak pobiegł 1:50 z małym haczykiem i z komentarzem I would panic, it's time to retire. Pytanie do Centrowitza, czy rzeczywiście to jest time to retire, bo zawodnik ma 31 lat, myślę, że na igrzyskach przy wolnym biegu może powalczyć. Myślę, że wróci do formy. Teraz trenuje na obozie wysokogórskim razem z resztą ekipy z Bowerman Track Club. Także ja osobiście darzę tego zawodnika sympatią, trzymam za niego kciuki. Złoty medalista z igrzysk z Rio będzie bronił swojego tytułu.
Czwarty news, Decathlon w drodze do Tokio. Scrollując Instagrama, Jezu, jak to zabrzmiało, przewijając Instagram, natrafiłem na taką reklamę Decathlon w drodze do Tokio. Decathlon bardzo mocno wchodzi, okazuje się, ku mojemu zaskoczeniu, bardzo mocno wchodzi w chód sportowy, dosłownie wchodzi, bo aż 20, nawet ponad 20 zawodników ma iść w Tokio właśnie w butach pochodzących z Decathlonu. Nie będą to buty karbonowe, jak zapewne większość się domyśla, bo podejrzewam, że karbon nie daje aż takiego kopa w chodzie jak w biegu, patrząc na specyfikę tej dyscypliny, więc no, jestem ciekaw, czy rzeczywiście aż tylu zawodników. Zostając przy kwestiach sprzętowych, Michał Rozmys wrzuca ankietę do siebie na Instagram Nike czy Adidas. W ostatnim procesie rozwiązywania umów z zawodnikami nie tylko polskimi, ale również zagranicznymi, Michał stety, niestety szuka nowego sponsora, więc jeżeli chcecie wesprzeć Michała sprzętowo, pracujecie w firmie i właśnie nas oglądacie, zachęcam. Bardzo, myślę, rozwojowy, przyszłościowy zawodnik. Kolejny news, zostając już przy temacie 1500 metrów, Ingebrigtseni, Henrik występujący w Top Gearze w norweskiej edycji Top Geara, zdjęcie z Mercedesem, natomiast Jakob potężny krok w przód, czyli, ale nie treningowy potężny krok w przód, tylko życiowy, czyli zaręczyny ze swoją dziewczyną, wrzucił zdjęcie. Zobaczymy, jak to dalej się potoczy, ale myślę, znając dalsze kroki i losy rodziny Ingebrigtsenów, myślę, że to jest to. Także Jakob, wszystkiego dobrego na nowej drodze życia, jeśli nas oglądasz, jeśli nie, no to trudno. Zostając przy dystansie 1500 metrów, znany bardzo dobrze kibicom Jakub Holusza, znany również z tego, że trenował z Tomaszem Lewandowskim i z Marcinem Lewandowskim, wrzuca zdjęcie z Tomasem na rybach, czyli po prostu poza treningami w RPA Jakub chodzi również na ryby, jest zagorzałym wędkarzem, będzie zdjęcie z dorodnym karpiem, więc Jakub, trzymamy kciuki również za rozwijanie innych pasji, ale miejmy nadzieję, że odbudujesz się i pokażesz, co jeszcze możesz biegać w tym roku olimpijskim. Shaunae Miller-Uibo jako modelka, jej siostra jest Miss Bahamów, startowała również na Miss Universe. Nie wiem, z jakim rezultatem, musiałbym się wczytać, natomiast wolę się wczytywać w newsy lekkoatletyczne, ale jak widać, Shaunae Miller-Uibo również ma bardzo duże zadatki na modelkę. Jak widać na załączonym zdjęciu, długonoga, czarnoskóra, myślę, że bardzo ładna kobieta, pani, prezentuje swoje wdzięki na Instagramie. Dziewiąty news, Mo Farah i nowe buty Nike. Myślałem, że to będą Pegasusy 38, natomiast nie, to będzie coś nowego, bo Pegasus 38 już zostały zapowiedziane, chyba że dzisiaj pojawił się filmik w momencie nagrywania, ale dzisiaj na profilu jeszcze nic nie było u Mo Faraha, więc zobaczymy, co to będzie. Nike szykuje bombę w odpowiedzi na nowe modele Asicsa, na nowe modele Adidasa.
I don't need another running shoe. I need every lap to feel like a victory lap. I need a big boy workout to feel like child's play. Uphills to feel like downhills. I need a sixth gear. I need to mow down the field. I don't need another running shoe. I need these.
Dziesiąty news, sprawdzian 400-metrowców, czyli filmik Karola Zalewskiego na Instagramie.
Karol. Jazda, panowie! Jazda do końca! Trzymać! Trzymać!
Wygrał Karol Zalewski, a resztę wyników załączam na dołączonym zdjęciu. Na pewno Damian Wam wrzuci zdjęcie. Dotarłem do niego, nie powiem jakimi drogami, to zostanie niedopowiedziane, to zostanie moją słodką tajemnicą, ale specjalnie dla widzów zabaw biegowych wyniki sprawdzianu. Jake Smith i maraton. Biegowy świat obiegła wiadomość, że pacemaker biegnący na maratonie, prowadzący na maratonie, dobiegł go do końca. W debiucie pobiegł 2:11.00, zrobił minimum olimpijskie i najprawdopodobniej będzie reprezentował Wielką Brytanię na Igrzyskach Olimpijskich. Gratulacje. Ja lubię takie historie. Myślę, że świat biegowy potrzebuje takich historii. To tylko służy rozgłosowi, służy promowaniu naszej dyscypliny. 12. news, Nico Young i proceder, Mati, twoje ulubione słowo, proceder Adifly, czyli połączenie Dragonflyów od Nike i Adidasów, kolce Adidasa. Nico Young przemalował sobie swoje kolce w związku z tym, że NAU jest sponsorowany przez Adidasa, przemalował sobie kolce i pobiegł w nich bardzo wartościowy wynik, rekord Stanów na 5000 metrów. O tym było w ostatnim odcinku, więc możecie wrócić do tego, tu się pojawi odnośnik. 13. news, Tinman Elite i Tom Schwartz. Rosnący konflikt od jakiegoś czasu nastąpił rozłamem w teamie, zwolnieniem trenera. Co ciekawe, właśnie od ksywki tego trenera pochodzi nazwa Tinman. Bardzo duży negatywny odzew w stosunku do członków grupy Tinman Elite. Zobaczymy, jak to dalej się potoczy, czy oni zostaną przy tej nazwie, czy będą chcieli ją zmieniać. Natomiast no, według mnie, z tego co starałem się dowiedzieć, większa część kibiców, większa część fanatyków jakby ekipy Tinman opowiada się po stronie Toma Schwartza, czyli trenera. Asystent trenera Toma Schwartza został teraz head coachem Tinmanów. Zobaczymy, jak to dalej będzie przebiegać. Suguru Osako, Craig Engels. Suguru pobiegł sprawdzian w Eugene, pobiegł po drodze 14:09 na 15 km, czyli rekord Japonii, godzinę 1:19 na półmaratonie, czyli bardzo wartościowy wynik, zwłaszcza że do pomocy miał tylko rower. Nie wiem, czy ten rower, na załączonym filmiku momentami rower jedzie przed Suguru, momentami jedzie obok Suguru. Jak wszyscy wiemy, rowery powinny jechać obok, nie powinny prowadzić zawodnikom, nie powinny ich osłaniać od wiatru. O tym na pewno bardzo dobrze wie Krystian Zalewski, którego serdecznie pozdrawiam.
Yeah, buddy. Looking good, Suguru.
There's my seat. 10K. Right around 29 flat. Good job, Suguru. Maybe a little faster. Got the film crew out here. Beautiful. 47 through 10. 47 minutes through 10. We're rolling, baby. Apparently, Suguru just hit the 15K Japanese
I przechodząc do 15 newsa, czyli weekendowej imprezy, nie wiem, czy odcinek pokaże się przed weekendem, natomiast weekendowa impreza Silesia World Relays, mocno promowana na Instagramie, mocno promowana na TikToku, zwłaszcza na koncie Kornelii Lesiewicz, czyli układ naszych 400 metrówek. Niestety brakuje w tej ekipie Igi, brakuje Justyny i brakuje przede wszystkim Patrycji, przede wszystkim ze względów nieobiektywnych, czyli tutaj Patrycji życzę zdrowia, powrotu szybkiego do formy. Natomiast idzie nowe, czy idzie nowe, zobaczymy, jak się nowa sztafeta w nowym składzie, w odmłodzonym mocno składzie odnajdzie na World Relays. Nie przyjeżdżają Amerykanki, nie przyjeżdżają Kanadyjki, nie przyjeżdżają Jamajki, czyli konkurencja będzie na pewno. Zobaczymy, jak pobiegną Holenderki, które bardzo mocno pobiegały hale, ale ja trzymam kciuki za polską sztafetę i mam nadzieję, że obronią tytuł uzyskany 2 lata temu, czyli złoty medal. I ostatni news, żeby troszkę zahaczyć o ultra, troszkę połechtać widzów, którzy oglądają nasze zabawy, głównie dla ultra PAU, czyli Polish Association of Ultra Runners, albo PAU z polskiego, czy PAU to nie wiem, PAU, zostajmy, Polish Association of Ultra Runners, czyli mocno promowany na Instagramie profil, co mnie cieszy, bo pamiętajmy, że socjale napędzają lajki, czyli napędzają nam tą widownię, czyli napędzają nam sponsorów. Niech pamiętają o tym nie tylko organizacje, ale również lekkoatleci, bo widzowie i ta grupa odbiorców rośnie, to wtedy również łatwiej o jakieś sponsora, o jakieś wsparcie. Idąc klasycznie, zapraszam do łapkowania w górę, zapraszam do komentowania, jak Wam się podobał nowy socjalny byt, druga część socjalnego bytu. Oczywiście subskrybujcie kanał, oglądajcie nasze odcinki, bo lubimy to robić, a jeżeli będziecie oglądać, to będziemy to robić dalej. Trzymajcie się w zdrowiu i pozdro.